Cześć! Jeśli myślisz o egzaminie FCE albo CAE już od lat, jeśli ten temat po prostu wraca do Ciebie co jakiś czas, jeśli teraz, na początku nowego roku, znowu masz tą myśl, a może to jest ten moment, może teraz zacznę, to ten film jest dokładnie dla Ciebie. Ja jestem Sandra, jestem egzaminatorką Cambridge i pokażę Ci, jak to wszystko działa. Bardzo często jest tak, że ten pomysł zdania egzaminu to wcale nie jest żaden nowy pomysł, nie jest to świeże postanowienie, to jest coś, co tak się ciągnie za nami od dawna, no i po prostu w styczniu, marcu, wrześniu to tak wypływa ze zdwojoną siłą i okazuje się, że warto byłoby coś z tym zrobić. Więc jeśli masz w głowie coś w stylu Jezu, już tyle lat, wiem, że powinnam, chciałabym to w końcu zamknąć i z jednej strony czujesz, że to jest dla Ciebie ważne, może nawet jedno z tych najważniejszych postanowień na ten rok, ale z drugiej strony to jest takie ciężkie, ten cel wydaje się taki ogromny, nie do końca wiesz, od czego zacząć, nie wiesz, jak to wszystko ugryźć, to bardzo często w tym miejscu pojawia się myśl, potrzebuję pomocy. Ja chcę Ci od razu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że to, co czujesz, jest absolutnie normalne. To nie jest znak, że się nie nadajesz, że masz za słaby angielski albo że ten egzamin nie jest dla Ciebie. No, to jest po prostu moment, w którym Twój cel jest jeszcze nieuporządkowany, jest ogromny i przez to jest przerażający. No i to właśnie wtedy najłatwiej zrobić taki największy błąd. Największy błąd, czyli po prostu robienie wszystkiego na hura. Nowy rok, nowa ja. Pełna motywacja, codziennie angielski, kilka godzin, albo w ogóle nie dochodzisz do tego angielskiego, tylko spędzasz mnóstwo czasu, chociażby właśnie na YouTubie, szukając idealnego planu nauki, idealnej książki, idealnej aplikacji, czegoś, co będzie takie warte poświęcenia tego czasu. A potem mija tydzień, drugi, wszystko się jakoś rozsypuje. Nagle się okazuje, że to jest po prostu za dużo, że to nie jest do pogodzenia z życiem, że nie masz na to energii, że to już nie jest takie realne. No i to wcale nie dlatego, że jesteś słaba, tylko dlatego, że ten plan od początku nie był dopasowany do ciebie. Także kluczowe przesłanie: plan do życia, a nie życie do planu. Bo prawda jest taka, że tego 1 stycznia nie stajesz się inną osobą niż byłaś w grudniu. Masz tę samą pracę, masz te same obowiązki, masz to samo zmęczenie, często dzieci, dom, różne zobowiązania, rzeczy, których i tak się musisz nauczyć. Więc jeśli próbujesz wszystko rzucić i nagle podporządkować całe życie pod angielski, to to się po prostu nie uda. Musisz dopasować to do ciebie.
To jest super ważne w przygotowaniach do FCE, do CAE, czyli dopasowujemy plan do Ciebie, a nie Ciebie do planu. To jest, wiesz, dokładnie tak samo, jak znajdziesz sobie jakiś przepis w internecie, a później się okazuje, że ty jednak masz jakieś inne smaki i dasz sobie mniej czekolady do tych ciastek albo więcej cukru, no i dalej wyjdzie i będzie lepsze dla Ciebie. Nie? Nie chodzi o to, żeby się trzymać ściśle czegoś, co ktoś powiedział w internecie, że tak jest najlepiej. Nie? Okej, więc zacznijmy od tego, czego tak właściwie nie potrzebujesz. Jak myślisz? Ano, nie potrzebujesz żadnej kolejnej aplikacji, miliona jakichś książek, jakiegoś idealnego zeszytu. Nie potrzebujesz iść do Empiku i wykupić po prostu całej półki książek, bo trzeba mieć. Jeśli chcesz mieć Duolingo, proszę bardzo, ale to cię w żaden sposób nie przygotowuje do egzaminu. Jeśli chcesz sobie kupić kolejne książki, ok, proszę bardzo, ale znowu to nie będzie najbardziej istotne do tego egzaminu. To może być jakiś dodatek, ale to zdecydowanie nie będzie żaden fundament. Okay? Bo twój pierwszy krok w przygotowaniach do egzaminu wcale nie polega na nauce słówek, ani na gramatyce, bo o, jeszcze mi jakieś tam frejzale zostały, albo o tak, powtórzę sobie present simple. No nie, nie polega też na tym, że musisz codziennie siedzieć po kilka godzin, bo twój pierwszy krok to jest sprawdzić, gdzie ty tak właściwie jesteś teraz, w którym miejscu. Nie? Czy jesteś w ogóle na tym etapie, żeby myśleć o podejściu do egzaminu? Czyli masz, tak jak widzisz, długaśne schody. Nie? I czy jesteś na samym dole tych schodów, w połowie, czy już jesteś bardzo blisko wierzchu? Tak? Nie wiadomo, czyli musisz sprawdzić, czy twój poziom angielskiego pozwala na to, żeby już rozpocząć przygotowania do egzaminu. I pewnie czujesz, że absolutnie nie, ale najpierw trzeba to sprawdzić. Tak? A potem, jeśli trzeba będzie, to faktycznie podciągnąć i dzięki temu też będziesz wiedzieć, w jakim obszarze podciągać ten język. A jedynym sensownym sposobem, żeby to sprawdzić, gdzie ty faktycznie jesteś teraz, jest zrobienie oficjalnego, próbnego testu do FCE albo CAE. I nie chodzi o to, że sobie coś wygooglasz i o jakiś test poziomujący, zrobisz ABCD na 10 pytań, już ci wyjdzie. Nie, to ci nic nie da. Faktycznie musisz zrobić próbny test egzaminacyjny. Dopiero wtedy zaczyna się klarowność, dopiero wtedy w ogóle wiesz, na czym stoisz. I wtedy można budować jakiś plan. Nagrałam o tym osobny film, tak? Więc dlaczego ten próbny test jest kluczowy na samym początku, więc będzie podlinkowany tutaj, ale też w opisie filmu, także możesz sobie zajrzeć do tego. Ale najważniejsze, co chcę, żebyś w ogóle zapamiętała z tego filmu, to to, że nie zaczynamy od Jezu hura, tylko od po prostu zrobienia rozeznania. Na czym ja stoję i to jest twój pierwszy krok.
Właśnie dlatego też stworzyłam starter packi do FCE i do CAE. I to nie jest żaden kurs, to nie jest żadne zobowiązanie dla Ciebie. To jest krótki e-book, za darmo. Takie narzędzie, które pomoże Ci zrozumieć, jak wygląda egzamin, sprawdzić, na jakim jesteś poziomie, bo tutaj masz te próbne, oficjalne testy z FCE i CAE. Możesz sobie zobaczyć, jaki będzie po prostu kolejny krok. Więc jeśli masz wrażenie, że ten cel jest ogromny i nie wiesz, jak się za to zabrać, no to starter pack <laughs> będzie dobrym pomysłem. Link znajdziesz pod filmem, także możesz sobie na spokojnie to obczaić. Ale przede wszystkim chcę, żebyś poczuła, że tak, to się da zrobić, nie musisz robić wszystkiego na raz, żebyś wiedziała, co trzeba zrobić najpierw. No i wtedy, jak już wiesz, co trzeba zrobić, to łatwiej jest znaleźć tą motywację, czyli przestajesz się gubić, a już wiesz, o co chodzi. Do zobaczenia!